Witajcie, jestem House, a to mój pierwszy... <laughs> Wcale nie pierwszy, to mój kolejny odcinek z serii Let's Play Minecraft Polska sezonu drugiego. Jak widzicie, zacząłem nagrywać tylko... E, gdy tylko zacząłem... E, czekajcie, <laughs> odbiorę telefon. Dobra, jestem. Dzwonią, a w ogóle nie do mnie, nie chcą ze mną rozmawiać, a zawracają mi dupę. Ale dobra, e, naszym to ja skończyłem. W każdym razie e, chciałem wam pokazać jednorożca, ale nie mam nic, żeby mu tutaj dać. E, ogólnie to ja sobie tutaj teraz latam po mapie i e, obleciałem półtora wieży, <laughs> ponieważ na jednej właśnie zginąłem i e, zdążyłem tylko się zrespić w naszym domku tam, nie wiem czemu. Chociaż powinienem tam, przecież tam mam łóżko teraz. Hmm. A, może tam jeszcze nie spałem. A tak, chyba tak. Ale dobra, zespiłem się w tamtym domku. E, I no i pozbierałem tam z ogródka nasze rzeczy. E, no i te nasionka wszystkie odłożyłem. Zostały mi artefakty, miałem iść e, tam jeszcze na wieżę. Ale najpierw chciałem jeszcze zebrać tam e, te jeszcze nasiona, które tam zostały. Ale dobra, mamy tu jednorożca, Jezus. Szkoda, że nie mam Pegasusa albo coś. O, dobra, mm, tak, może tutaj nam spadnie jabłko tych krzaków. Byłoby super po prostu. A jeśli nie, to lipa. A wiem, gdzie będzie jabłko. U tych moich murzynów. Aha, i jeszcze gram na e, innej paczce modów. Jak widzicie, tutaj się pozmieniało to. A dlaczego, jak... O, zabrałem. A dlaczego to... Mm, kurde, no... Czego potrzebujecie? Nic. Cholera. Dobra, lecę do domu. O tak, poleciałem sobie do domu, a wiecie, mam smart moving. Zacząłem mówić, że mam smart moving. Um, no i nacisnąłem tab, a jak wiecie, pod tab mam start i stop e, nagrywanie, więc <laughs> dobra. Powiedzmy, że wróciliśmy do tego momentu tutaj. Uff, niedźwiedź. Wróciliśmy do tego momentu tutaj, gdy e, chciałem iść do domu po jabłka, więc nie naciskając teraz tab, e, biegniemy. Coś mam w trzcinie? Nie. Biegniemy sobie e, po jabłko. E, cóż, mówiłem, że mam smart moving. Mam tutaj już podmieniam e, bloki redstone'u. Można, mogę w tym modzie e, bloki redstone'u. Znaczy redstone e, właśnie robić w bloki. Nie ma shelf modów, więc wszystko muszę mieć tutaj w skrzyni. E, no cóż, latam sobie po mapce. Aha, i tutaj sobie zebrałem właśnie te wszystkie nasiona do, do tej skrzyneczki. E, ale ja tu przyszedłem po jabłko. Wiem, gdzie będę miał jabłko.
Będę miał jabłko w moim mini magazynie. Eee, tu są wszystkie pierdoły. O, i widzicie, e, kamień filozoficzny zrobiłem. Super sprawa, wam powiem. E, tam wam pokazywałem, że cyk, że mogę właśnie zmieniać. Eee, dobra, przyszedłem po jabłko, a jabłko. Jest, patrzcie ile jabłek. Nasi murzyni się spisali. Dobra, ach, kurczę, teraz jestem troszkę przyzwyczajony, żeby nacisnąć tab i sobie biegnąć sprintem, ale kurczę, pod tab mam start i stop, ach. Ej, what? Cyk, cyk, cyk. No. Dobra, em, tak, co do enchantowania, moich zaenchant, ten miecz znalazłem. E, ten Ice Aspect, Ostrość dwa i e, Venom Aspect, czyli mm, ogólnie wiedziałem, w co enchantuję, bo teraz e, przed enchantowaniem jest napisane, e, jaki enchanting będzie wykonany, więc po prostu mogę sobie enchantować. E, nasz jednorożec, jednorożec, żeby on nam nie zniknął. Matko boska, ja się załamię po prostu. Uff, dzisiaj mamy misję go zdobyć. Ja go już nie widzę. O, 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 o. Mm. Cholera. <laughs> Jednorożec. Miałem jednorożca w garści. O, man. A tak by się super na nim śmigało. Dlaczego on znikł? Tutaj wszystkie te dziady nie znikają, a jednorożec znikł. Ech, ale wiecie, mam też to z literką K. Nacisnę sobie K i atakuję. Więc atakujmy sobie tych mobków. O, fuck! Chyba po mnie. A nie. Ja jestem twardy. Dobra, zaatakujmy jeszcze to główienko i zdobędźmy sobie kolejny kryształ. Giń, kryształ. Kryształ jest martwy. Dobra, dało nam dwa ogniste kryształy, jest super. Mamy też e, modzika z... Zaraz wam pokażę. More X P. I tak widzicie, jest tutaj e, pięć, czyli chyba jest na normalnie. Tak, jest na normalnie. Jest na, co, normalnie dochodzi pięć. E, plus jeden czy sześć? jeden. Więc... A żeby było normalnie? Aha, tak. Dobra. To co, ale może... Nie, nie będziemy się w to bawić. Eee, będziemy grali z expem normalnie, nie będziemy z tego korzystali. Ale gdzie jest mój jednorożec? O, sorry. Nie chciałem. Eh, ziomek. Mm. Jednorożec.
To były czasy. Jednorożce się woziły po łąkach. O man, nie no, nie tak sobie wyobrażałem ten odcinek. Ja po prostu zacząłem nagrywać, że je, będę miał jednorożca, tu dupa Maryna. Nie mam. Cóż, muszę się zadowolić moim koniko. Koniko z początku sezonu. Patrzcie, mam dzień dwieście trzydziesty czwarty. dwieście trzydziesty czwarty. Od początku sezonu minęło już tyle czasu. Tyle sobie łażę i e, czasu mi zajęło <clears throat> e, produkowanie tego sezonu, przygotowywania na następny odcinek i tak dalej, i tak dalej. Co wam mogę jeszcze powiedzieć? Nie ma biomu X X L, raczej modu X Biomes X X L, X L, nie X X L. A, X X L mi w głowie, u, lag. Dobra, już wróciło. Ehm, tak, ostatnio nie zamknąłem tutaj drzwi, było, było ciekawie. No i tak, nie ma modu bio, modu X L, Biomes X L, tak, tego modu nie ma. I są błędy. Mm, na przykład, gdy były te duże drzewa, zamiast tych dużych drzew są e, stoły z banki X, X P, X, X P, banki Expa, o. Właśnie, i taki błądzik jest. Oczywiście tych e, bram, tu, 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 tych, tych, tych do expa, banków expa, o, nie zbierałem, bo to by było trochę oszustwo. Mamy tu trochę tego. Tu patrzcie, ile zebrałem od nich cały węgiel. Em, z filozoficznym kamieniem. Wiem, że dało się robić z węgla. Em, tak, da się robić z węgla e, Alchemical Coal i z Alchemical Coal da się robić tam jeszcze dalej e, takie dobre paliwa po prostu. Ale dobra, po co ja tu przyszedłem? Nie wiem. Aha, chodźmy do Thaumcraftu. Ja tu łażę i gadam, kompletnie nic nie robię, a chciałbym coś zrobić w tym odcinku sensownego. I tak, o, w Thaumcrafcie się działo, róż, dużo się działo. E, ale nie przygotowałem się teraz do Thaumcraftu. Ale dobra, e, mam nadzieję, że jeśli oglądacie na modach, to e, trochę z Thaumcraftu już e, umiecie, znacie trochę z Thaumcraftu, więc... Ale to są takie podstawowe rzeczy. Ja nie robiłem e, rzeczy po odkryciu. Chyba za bardzo. Więc no powinniście wiedzieć, o co chodzi. Ale ja i tak wam wytłumaczę, nie? Aha, i jeszcze wiecie, e, zaczynają się rozwijać komentarze pod moimi filmikami, co mnie bardzo niezmiernie cieszy i... Uh, spadłem. E, bardzo mnie to cieszy. I oby tak dalej. A ja z przyjemnością będę wam odpisywał. E, także widzicie, tutaj mamy... O, może sobie zaznaczę siekierę. Widzicie, jest No nic, nie możemy, ale... Um, jeśli coś... Mamy drugi level, nie ma szans. Ale w każdym bądź razie piszę, e, co enchantujemy. A, czekajcie. Um, cześć kuzynie drogi, wiesz, że jesteś, że będziesz na YouTube? <laughs>
Tak.
Tak, jesteś tego świadomy, dobra. Ogólnie to wracając do tematu, to jest mój kuzyn. A to jest um, taki, taka wajcha lepsza, up-, upgrade'owania, upgrade'owana e, wajcha po odkryciach. Teraz przepuszcza mi tylko Vis. Energię Vis, tak przepuszcza Tainted, a tak nic, e, więc zostawmy sobie Vis. E, dobra, nic nie będziemy puszczali. Um, tak, tutaj mamy, nie wiem, czy ja to pokazywałem w ostatnim odcinku, ale wkładamy tutaj e, kryształ i to nam e, daje, wyciąga energię z kryształu. Mamy tutaj e, jeden taki, taki, taki myk po prostu. Aha, i w tym stole, bo na pewno wam go nie pokazywałem, możemy e, odkrywać artefakty. Na przykład włóżmy sobie ten artefakt, e, jasnogłaz, czyli albo coś w tym stylu wrzucamy i to nam zwiększa szansę sukcesu. E, jest na razie trzydzieści dwa, ale to nie zechlało. A włóżmy, o, zechlało, jest dwadzieścia sześć, a było trzydzieści parę. Więc dobra, mamy takie fragmenty wiedzy i te fragmenty wiedzy możemy zmienić na praktykę. <clears throat> Mamy trzydzieści trzy procent, że nam się uda, ale oh fuck, nie udało się. Dobrze, więc do końca odcinka pobawimy się w e, Thaumcrafcie, jak mówiłem. A nasz kuzynek się nie odzywa. Dlaczego? Halo, halo, Mietku? <laughs> A wiecie, on też zaczyna kręcić let's play, ale lipnie mu to wychodzi. Takie są po prostu początki. No dalej jest dwadzieścia siedem procent. Dobra, trzydzieści osiem. Zmarnujmy trochę tanią ingot. Dobra, może nie. Ale czego mam dużo? Tego artefaktu marnego. Dobra. Sukces. czterdzieści sześć. Uuu, super. Ej, bez jaj. Powinno się udać. O, o to na pewno tego nie wrzucę, bo to jest dosyć cenne. O, mamy dwa. Super. Dobra, mamy fragmenty of ee, Knowhere, czyli zaginionej wiedzy, coś w tym stylu. Ale żal. Wrzućmy jeszcze to. To jest ogólnie Unknow. Unknown. O, czymś się różni. Dobra, wrzućmy teraz sobie to. I po prostu powstają nam takie fragmenty wiedzy. O, w końcu mamy e, teorię, mamy Elemental Crusher, czyli nie wiem, co to jest. Ale na pewno to mam.
E, dobra, choć wątpię, że to się może udać. Zresztą tak, teraz gdy mamy praktykę, e, czekamy aż to napełnią się cztery, cztery stadium wiedzy. Mamy dwadzieścia pięć procent, czyli to jest, to jest dosyć mało. E, ale jakoś idzie. E, więc czekamy, aż to się napełni i wtedy mamy e, zwój wiedzy. Po prostu wtedy możemy odkryć e, wiedzę. Tak jakby. Czy w każdym bądź razie przedmiot e, dany możemy odkryć już. To już po prostu wtedy jest koniec. I mamy ten przedmiot. Mam nadzieję, że jakoś jasno wam wytłumaczyłem. O fuck. Dobra, to ja po, może poczekam, aż e, zrobi nam się praktyka. I może wezmę coś innego. U góry mam glowstone, więc spoko. Więc widzimy się, jak już z praktyki zrobi się, e, z teorii zrobi się praktyka. Tak chyba bym to nazwał. Dobra, więc takie cięcie. Spoko, zrobiła nam się em, pra-, jakby praktyka. E, I teraz rozwijamy ten zwój. O, jeszcze tego nie miałem, super. Mamy teraz sto i po prostu ten zwój rozwijamy i wtedy możemy od-, zrobić po prostu ten, em, to narzędzie jakby. Inaczej wcześniej nie moglibyśmy tego zrobić. Dobra, no to taki przykład. E, cóż, tutaj sobie wrzucam zgniłe mięso, które mam z mob grindera mojego super czego. Pokazywałem go oczywiście. I cóż jeszcze, tutaj teraz odłożyłem artefakty, mamy bardzo dużo, mamy mało Vis Crystal. Ale cóż, będziemy mieli duplicator, duplicator, coś takiego. E, to będziemy kopiować. Teraz mamy e, Sword of the Zephyr. E, Sword, Sword of the Zephyr, tak to powinno się chyba wymawiać. Mam, mogę to craftować, jest super. Um, Pickaxe of the Core też chyba mogę craftować. Axe of the String. Ale wszystko, co mogę craftować, um, je... Cyk, cyk. O fuck, miałem to dobrze ustawione. A, dobra. Mam tutaj wszystko, co mogę craftować. Um, oraz gdzieś tu miałem książkę z... O, jest. Zro-, po zrobieniu tej książki mam tutaj e, wszystko, co odkryliśmy. Czyli ja już trochę siedziałem nad tym wszystkim i odkrywałem. Ej, why? Dawning Duplicator. O, to nie mogę odkryć ten, tego jeszcze nie ma. Super. Właśnie tego nam brakuje. To jest ważne. Sword of the Zephyr? Ej, niemożliwe. A, bo może nie wziąłem tego. Czekajcie. To... Na pewno go mam.
Um, chwila, go znajdę. Po prostu, because of the core, tak, to mam. Siedmiomilowe buty, to przy, przyda się na pewno. Eee, gogle też super. Eee, buty jeszcze jakieś. Totem, Tonic Starizer. Eee, Darkness. O no. Nie mam, myślałem nawet pewny, że mam. Dajcie spokój, dlaczego? No cóż. Ale w każdym bądź razie <clears throat> te mam jeszcze z wieży. <clears throat> Dobra. Tu możemy już te nasze jabłka odłożyć. Tutaj mamy z walki. O, tu dobra, odłóżmy sobie diaksy. Skąd my mamy diaksy, to nie wiem, ale dobra. Mamy tutaj diamentowy kill, da sprawdzić się tak da. Nie da się. Dobra, ale to się da. Nie da się? To nie ma tego? Dobra, myślałem, że jest. Cóż, dobra, to jest właśnie wszystko, co mm, mogę skraftować w tej książce. I cóż, co wam mogę jeszcze... Ej, pokazać. A, tak tutaj wygląda. Na razie to jest w surowym stanie, jak mówiłem. E, tutaj jest nasze zbiorniki. Spore, spore. Już mam tutaj dużo energii. I tutaj nam tutaj flir filtruje. Tu mamy naszą e, energię. I co jeszcze? Nic. To chyba wszystko, co mogę wam pokazać z mojego Thaumcraftu, co odkryłem, co udało mi się odkryć. Jak widzicie, jest tego sporo. E, Craft Guide mogę wam pokazać, jakie tu są nowe rzeczy w tym modzie. E, w tej paczce modów. Także tak, coś nowego. E, zresztą sam nie wiem, nie patrzyłem za specjalnie, ale tak, mamy tu kolorową wełnę. Możemy robić, e, jak mówiłem, block of redstone, e, nowe kolory wełny, kamienne zbroje. <clears throat> K S Obsidian <clears throat> Ingotu, sorry. Ej, tu jest to i tu jest to? Czarna wełna? Czarna wełna. Czym się różni czarna wełna od czarnej wełny? O, to jest pytanie. Ehm, dobra, drewniana zbroja. O, Obsidian Mace. Co to znaczy? Nie wiem. Topór jakiś. Pizza! Pizza! Super! Zrobimy sobie pizzę w następnym odcinku. Albo wiem, pomysł na... O! Uranium! Nice. Co my tu możemy... W następnym odcinku myślę, że będzie trochę z... O! Jesteś... A, nie, myślałem to. I to jest Dark Matter. O, czarna materia. To jest hardkorowa sprawa z tą czarną materią. Dark Matter Armor. To wtedy chyba jesteśmy nieśmiertelni.
Eee, dobra, no to właśnie to wszystko, takie przedmioty. Eee, to, to jest właśnie fajne, bo ogólnie to chciałem, chciałem mieć ten mod, ale mm, była lipa, bo nie mogłem go wgrać i tak dalej. I jakieś tam błędy były, albo jak miałem ten, ten mod, to tam craftu nie mogłem mieć i tak dalej. Ale co? Cóż, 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 cóż. E, a, a właśnie, jak się robi biały, ten, a to się robi tak. Tak to się robi. Nie, tak, tak. Nie, ogólnie chcę wiedzieć, jak ten się robi. Ten się robi z tego, ale patrzcie, skoro zrobię, e, chcę mieć ten, to e, muszę mieć ten. Żeby zrobić ten, muszę mieć ten. Więc jak zrobić ten, skoro nie mam tych? <laughs> Nie wiem, to trzeba jakoś dłużej rozkminiać, nie wiem. <laughs> Ale dobra, sprawdzę, ile ten odcinek już trwa. Siła. Co to jest? Engine jest. Uuu. Car. Można zrobić e, bus. Super. To też jest e, w tej paczce modów. Mnóstwo żarcia. I plecaki. Jeden użytkownik e, chciał, żebym zrobił, żebym wgrał mod z plecakami. E, oczywiście ja go nie chciałem wgrać, ale skoro jest już w tej paczce modów, to możemy go mieć. A, może e, zróbmy na koniec. E, czekajcie, sprawdzę, ile po pierwsze ten odcinek trwa. Trwa idealnie dziewiętnaście minut, więc możemy zrobić... Patrzcie, mamy skórę, mamy... Zrobimy pewnie czarne, jak życie. E, zrobimy czarny plecak i sobie coś może do niego włożymy. Cyk. O, po prostu szary. O, czarnego się nie da. Dobra, backpack. Sprawdźmy, jak to działa. I mamy backpaczek. Super. A gdy włożymy backpacka do backpacka, to czekajcie. A, to po prostu się wyrzuca. O, to fajna sprawa. Cyk. Dobra, to wrzućmy sobie um, to, do tego. Super. I mamy backpack. Dodatkowy ten ekwipunek. Ale super, możemy mieć tyle backpacków, że yo, yo, yo. Ehm, cóż, może... Nie no, nie mam nic tutaj do roboty na razie w Thaumcrafcie. Chyba że porobiłbym przedmioty. Ale z tymi moimi przedmiotami mam tak, że jak zrobię jeden, chcę zrobić jeden, to nie mogę zrobić. Ponieważ nie mam odkrytego drugiego. Ech, trochę się nagadałem, ale już jest dwadzieścia minut, więc <clears throat> pokazałem wam trochę z Thaumcraftu. Eee, próbowaliśmy złapać nosorożca, ale się nie... Znaczy, jednorożca, boli, ale się nie udało. Sorry, no. Taki fail. Eee, cóż, zrobiliśmy backpack. Trochę informacji, nowa paczka modów. To jest taka jakby lepsza paczka, lepsza wersja. Eee, u, a, wskoczyliśmy tam. Eee, to jest jakby lepsza wersja tego wszystkiego.
Eee, tak, pokazałem wam enchanting, enchanting, e, wytłumaczyłem przynajmniej, e, że jest taka opcja. Więc cóż, zapraszam do oceniania, komentowania moich odcinków. Subskrybujcie, żeby być na bieżąco, żeby po prostu, po prostu być na bieżąco, żeby wiedzieć, e, kiedy jest nowy odcinek, żebyście widzieli to pierwsi. Więc trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!